A teraz przechodzimy do głośnika koaksjalnego. Głośnik koaksjalny to taki głośnik, który ma głośnik wysokotonowy i woofer w tym samym miejscu. Ale zanim to, to szybko sobie omówmy, no i przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do samego przetwornika. Tutaj, w tym głośniku, jak widzicie, w tym miejscu, w którym normalnie jest kopułka przeciwpyłowa, znajduje się głośnik wysokotonowy. Także tutaj mamy nasz woofer, a tutaj mamy głośnik wysokotonowy. Jest to o tyle fajne, że nie potrzebujemy mieć dodatkowego miejsca na ten głośnik wysokotonowy, także często w głośnikach koaksjalnych dużo firm no, idzie troszeczkę na łatwiznę, idzie bardziej budżetowo i głośniki koaksjalne są zbudowane gorzej, dużo gorzej niż zestawy dwudrożne. Tutaj mamy ten sam kondensator, czyli Mundorfy, czyli jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To jest ten sam tweeter, co występuje w systemach dwudrożnych czy w nowych systemach od Volvo, natomiast umieszczony dokładnie w czymś takim, abyśmy mogli to zamontować jako głośniki tylne, no bo dokładnie tyle tam mamy miejsca, czyli jeden taki otwór montażowy. Oczywiście wszystko tutaj, jeśli chodzi o adapter, wtyczkę się zgadza, wszystko jest plug and play, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda od tyłu, magnes i takie super rozwiązanie, nawet bez dodatkowego wzmacniacza, nawet z fabrycznego radia, gra naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dla kogo jest więc taki system audio? Zdecydowanie dla właścicieli Volvo. Te głośniki pasują dokładnie do Volvo, zostały stworzone dokładnie do systemów Volvo, czy to high performance, czy to systemów wyższych, nawet Bowersów, więc to są jedynie głośniki do Volvo, w zależności od modelu do modeli Volvo starszych oraz nowszych.